Kamil, wygrywamy na wyjeździe z KKS-em Kalisz 2-1, po co by nie mówić trudnym spotkaniu. Poprosiliśmy już Miłosza Pawlusińskiego o opinię, no i również proszę Ciebie o opisanie tego już tak trochę na chłodno, to tym, co się działo na murawie.
Tak, ciężki mecz, ale myślę, że jakiś tam plan tego meczu mieliśmy. Obawialiśmy się trochę tych stałych fragmentów Kalisza, bo też w ostatnim meczu w Chojnicach tak strzelili bramkę i gdzieś tam pracowaliśmy nad tym, żeby trochę się ustrzec tych błędów przede wszystkim przy tym fragmencie gry. Niestety nie udało się tym razem i ten mecz przestał się trochę nam układać i niestety te 1-0 tak trochę się dłużyło i trochę w przerwie pogadaliśmy, ale nie było mocnych słów takich, jak się czasami wydaje w szatni. Po prostu było dużo spokoju, dużo, dużo informacji, które po prostu musieliśmy zamienić na to, żeby lepiej funkcjonować w drugiej połowie i myślę, że było to widać, że po prostu wyszedł na drugą połowę drugi zespół, który po prostu był zdeterminowany, chciał wygrać i wygrał to spotkanie i chciałbym też pogratulować troszeczkę Grześkowi, który poświęceniem wyciągnął sytuację praktycznie z pustej bramki, bo to też była taki moment gry, w którym gdzieś tam jeszcze więcej skrzydeł dostaliśmy i po prostu ruszyliśmy z kolejnym biegiem do tego, żeby pokonać Kalisz i cieszymy się bardzo, bo zależało nam na tym zwycięstwie dzisiaj.
Też nie da się ukryć, że duży taki asumpt do tego, żeby ten mecz wygrać, dała młodzież, bo było widać, że choćby Bartek Paszczela, Łukasz Uchnas czy właśnie Miłosz Pawlusiński to naprawdę dużo dali od siebie, żeby też w tym meczu 3 punkty zdobyć.
Nazwałbym to tak, że bohaterów było kilku. Finalnie zawsze wygrywa zespół i jakby bohaterem jest zespół i cały sztab i wszyscy ludzie, którzy przywiązali się do tego, żeby ten mecz dzisiaj wygrać, ale tak, oczywiście trzeba pochwalić dzisiaj młodzież za to spotkanie, bo kończyliśmy mecz w czterech chyba, trzech albo czterech na boisku, więc także naprawdę duży szacunek, bo zrobili dzisiaj bardzo dużo i dali dużo pozytywnej energii, dużo, dużo pracy zostawili dzisiaj na tym boisku, żebyśmy ten mecz wygrali i trzeba ich bardzo za to pochwalić, bo za to gdzieś tutaj są w zespole, żeby pomagać. I to bardzo cieszy, bo mówię, no, pomimo tego, że musi grać dwóch, zagrało się trzech, czterech i dali radę i zwycięstwo jedzie z nami do Sosnowca i po prostu bardzo się z tego cieszymy.
Jeszcze będziemy przechodzili do meczu z Hutnikiem Kraków, natomiast jeszcze chciałbym nawiązać do Twoich zdobytych bramek. Czy ten gol na 1-1 i w ogóle później też kolejny, też miałeś poczucie, że was mocno odblokował, bo faktycznie choćby mam tutaj z tyłu głowy spotkanie w Lubinie, gdzie tych sytuacji było bardzo dużo i jednak tej kropki nad i zabrakło, więc pewnie im dalej w las, tym byłoby gorzej.
Tak, zgodzę się.
W pierwszej połowie jakieś tam sytuacje mieliśmy, ale nie do końca to się przełożyło na te konkrety. W drugiej połowie po prostu przede wszystkim determinacją wyszarpaliśmy te bramki i po prostu myślę, że to jest słowo klucz tego po prostu zwycięstwa, tych bramek i tego, że dowieźliśmy to do samego końca, bo tak, ja też ostatnie dwa mecze bez bramki, sytuacje były, ale gdzieś się nie chciało to wpaść. Dzisiaj tak naprawdę 2,5 sytuacji, dwa gole, bardzo fajnie i oby tak dalej, ale tak jak powiedziałem, zwycięzcami jest cały zespół i wszyscy, którzy zapracowali na to, żebyśmy dzisiaj stąd wywieźli 3 punkty.